Witam serdecznie. Kolejny dzień. No i miejscowość Biograd na Moru. Tak to wygląda. Parking oczywiście znowu darmowy. No i następny dzień na plaży. Posłuchajcie, co tutaj słychać. To jest mój rower i zaraz pojadę nim do, no, pozwiedzać tam sobie troszeczkę miasto. Dopompuję trochę opona, opony do roweru, raczej powietrza do roweru, do opony. Jedna atmosfera.
Ile jest?
Co?
Ile dwa?
dwa dwa zrobiłem.
No to ja też tak zrobię.
dwa dwa. Weź ją wciśnij, zobacz, czy, czy będzie.
O, to dobrze.
Będzie. Jeszcze tył.
A ile tyle masz?
Nie, z tyłu jest dużo, ale na mój ciężar to trzeba więcej.
Kupiłeś taką pompkę?
Nie, z auta wyciągnąłem jakiegoś. Dobra. Kręcimy jeszcze tu.
Jakaś fajna, nie? Weszła to chyba nie jest polska.
Nie, nie, to jest oryginalna z renówki. Tych, z tych nowych renówek. Tu jest wkręcone. Z tyłu też jest mało. jeden, dwa. Rozerwie? dwa i pół teraz jest.
Kurde, no masz
Tak? Zobaczymy, czy nie wybrzuszyło nigdzie. O, gites. Dobra, rower napompowany. Trochę wiatr dmucha. Założę na bagażnik sobie butelkę z wodą, jadę zatankować wodę.
Ja już jestem na miejscu. Tutaj wodę sobie tankuję. Dobra, woda za, zatankowana i wracamy. Posłuchajcie, jak ładnie ptaszki ćwierkają. O, można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Dzisiaj nawet tutaj Czech spał namiotem w tym miejscu, gdzie ten czarny samochód. Pięknie tutaj jest. To jest wszystko w Biogradzie. Tutaj fajny kamer, kamper też, też z Polski. Tak to wygląda. Yy, pokażę Wam, jak mieszkam w moim kamperku. Tu się wchodzi oczywiście. Tu jest alkowa zasłonięta. Tu jest alkowa. Tu mam jakieś swoje pierdoły typu gitarka, jakieś radio, wędka. Tam jest okno uchylane. Oczywiście okno jest z moskitierą i z roletą, żeby całkowicie sobie zasłonić, tak jak z przodu są rolety zamknięte tu też. Tu mam regulator ładowania. On mi tutaj ładuje prąd na cztery akumulatory. Yy, na prąd chodzi mi tutaj lodówka zwykła domowa jest włożona, bo no jest wydajna. No i tu w lodówce wiadomo jakieś warzywka, jakieś jedzonka, zimna woda. Chodzi elegancko. Tu jest kuchenka gazowa na gotowanie, żad mało używam. Tu mam wodę, yy, umywalkę, sobie naczynia, naczynia, <laughs> owoce akurat sobie mogę umyć. Tutaj jest spanie rozkładane. Jeszcze nie jest ukończone, bo tutaj powinna być szafka w tym miejscu. To teraz pokazuję. Tu mam szafki u góry.
W tych szafkach wiadomo swoje mam rzeczy. Tu jest duży szyberdach na środku. Szyberdach oczywiście ma moskitierę rozsuwaną i jeszcze ma też yy, roletę, żeby sobie całkowicie zamknąć. Cyk i, i moskitiera jest. A jak chcę, to w drugą stronę pcham i sobie zamykam całe, żeby mi latarnie nie, nie świeciły. Tu mam telewizor. Tu mam też tak, tu mam ogólnie łóżko. Tu jest łóżko i yy, składa się go i też jest stoliczek z tego łóżka, nie? W kamperze teraz jest trzydzieści dwa stopnie. Tu mam ogrzewany piecyk ogrzewania. Tu mam taką szafkę na buty, na różne takie rzeczy. Tu jest fajny schowek, bo ten schowek otwieram sobie i butlę gazową, rękę wkładam butlę gazową, od, odkręcam i zakręcam. Tu mam szafę. No i tutaj jest klop. Klop można zobaczyć, jak go remontowałem na innym moim filmiku. No i tutaj jest prysznic, ubikacja, wiadomo, to co ma być, nie? No i ogólnie przestrzeń jest fajna w, w tym kamperze. Spokojnie tutaj wyśpią się, wyśpi się pięć osób. U góry tutaj alkowa mieści aż trzy dorosłe osoby, ale ona jest duża, tylko to tak może nie widać. Yy, tutaj dwie osoby i tam jedna. Ten fotel jest obrotowy. Tam kabinę sobie zasłoniłem. Yy, kabinę to chyba każdy zna, jak wygląda we Fiacie. No i tak sobie tutaj mieszkam i spędzam sobie czas. Widzieliście kiedyś Ferrari, co pływa po wodzie? To wam pokażę. Aż trzy, trzy Ferrari. No jak to widzicie, fury też pływają. Nie tylko jeżdżą po ulicy. To jest taki cypel. No i na tym cyplu tutaj ludzie się opalają. I tak to wygląda właśnie. No i tak wygląda ta Chorwacja cała. Idę się kąpać. Jest super woda. Burza, że hej, normalnie. A na morzu to chyba jakiś kurde sztorm. Tam tak wieje, że masakra. <laughs> Ja, idziemy zobaczyć tędy. O, o jaki wiatr. Masakra. Masakra, kurde. Ej, zdmuchnie nas tu. Chłopie, uciekam.
Odjechałem trochę, żeby te drzewa się na mnie jakby co nie, nie wywaliły. No a ten. A co chciałem gadać? Grad trochę wali. Znaczy teraz przestało, ale przed chwileczką jeszcze waliło gradem. No chyba tutaj drzewem za żadnym nie dostanę. Może sobie jeszcze bliżej stanę płotu. Kuźwa, ale dupo. Kurde. Masakra, tam znajomi są kamperem pod drzewem stoją. Kurde, że się nie boją, ja bym się bał. Teraz się okaże, czy kamper szczelny. Ło, znowu błysło. No i walnęło. Grad trochę pada. Nie jakiś duży, ale jest. Nic tu nie leje. Chyba jest dobrze. <laughs> Nie żartuję. Mój kamper nie przecieka. No była burza i po burzy. Teraz jest ładna pogoda. O, jak się ładnie zrobiło. Wypogodziło się. A co tu zauważyłem jeszcze? Że ja głupi kupuję figi. A tutaj, o, zobaczcie sami. Co tutaj jest drzewo figowe. Tu jest drzewo figowe, na którym rośnie pełno figi. W Polsce takiego drzewa nie ma. A najlepsze to, że te figi są smaczne i dojrzałe. Przynajmniej niektóre. O, ta to się aż rozwaliła. Teraz zerwałem. Ale tu już widzę. Tu jest dojrzała figa. Bardzo ładna. O, aż się targa. Mm. Tyle tutaj stoję. A tu takie pyszne figi są. Kto by pomyślał. Dzisiaj jestem tu ostatni dzień. Prześpimy się tutaj. No i jedziemy w nowe miejsce.
Słuchajcie, wracam do domu. Wracam do domu, ponieważ yy, Chorwacja weszła do jakiejś czerwonej strefy już dawno, a teraz ma wejść do czarnej strefy i będę musiał, yy, jak później, jak później bym wracał, to bym musiał yy, mieć kwarantannę lub poddawać się testu na koronawirusa. A jeszcze do tego dochodzi to, że do dzisiaj mam opłacone winety na Węgry i na Słowację, więc nie będę ryzykował, więc wracam do domu. Wczoraj wyjechałem, jeszcze jak ta burza była i ładna później pogoda, to całkiem wieczorem wyjechałem, yy, gdzieś około godziny dziewiątej. No i przekroczyłem granicę gdzieś koło godziny yy, czwartej. Yy, no i poszedłem spać na stacji benzynowej na Węgrzech. No i to tyle. Przede mną BALATON. Na pewno go nie zobaczycie, bo kamera zbyt słabo tutaj go pokaże. Ale jest. No, to tyle. Tak sobie jadę właśnie. dziewięćdziesiątką tym samochodem. Spalanie około dziesięć litrów. jedenaście może czasami weźmie. Zależy jak się jeździ. W takim lasku sobie stoję na Balatonie. Tam jest u góry taka góra wielka. Tu mój kamper stoi. No i tu jest ulica. Tu jest już wejściem do wody. Tam widać wodę. Idę właśnie tam. No i tutaj jest tak. Tu się ludzie opalają. Tam pod drzewami sobie ludzie siedzą. Chorwacja to to nie jest. Woda trochę taka jak nad jeziorem.